Gotowi? Do startu? Start! Siemanko, wita Was ekipa programu Między Nami Sportowcami. Dziękujemy za nominację do GosiaChallenge klubowi rowerowemu Opatów. Pomóżmy Gosi w walce z glejakiem. Następnych do wykonania zadania nominujemy Huberta Łęgowika, zawodnika OK Bedmet Kolejarza Opole, Mateusza Jankowskiego, zawodnika Gwardii Opole oraz Wieczorne Bieganie w Opolu. Powodzenia i do dzieła! Zaczynamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.